Krios and the Atlantean army are gone, at least.
Yeah, so is the entire city.
Why do plants grow only in this spot?
It is the work of Gaia.
Gaia?
Weakening the Olympians gave the Titans more power. All of the Titans. Gaia is among them, but unlike the others, she is not a destructive force.
She can help us?
She already is. Use her power here to restore the land.
Okej, hello, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Age of Mythology, odcinek numer 10. A dzisiaj widzę, że musimy tutaj się ładnie rozbudować, zabudować, pobudować.
Most of the trees have been burnt to cinders. Gaia will allow us to use her forests.
A, i tam jest jakiś tytan jeszcze. I rozumiem, że musimy uleczyć areny. 4. Spoko.
Yuji.
Ale na wstępie to ja chyba będę chciał wybudować sobie mur.
Yuji.
Bo wiem, że mi się przyda.
Mak.
To jest na wstępie. Musimy uleczyć sobie tutaj areny.
Mak. Eshlo.
Areny. Wiecie o co kaman. Na pewno. Budujmy dotąd. Pytanie, czy oni by mogli naprawić ten mur. Nie, no ale no. Nie szkodzi.
Herjos. Mak.
Wybudujmy centrum miasta. Trochę się tutaj pobudujmy może. I potem razem z wojskiem, razem ze wszystkim.
Ul. Mak. Osto. Yuji. Yuji.
Czemu nie chcecie budować dalej?
Eshlost.
No, kumple. Też się lubimy.
Eshlost. Osto. Mak.
Budujcie razem. Dobra, stąd wyszli. I będziemy ekspansować, bo widzicie, już tutaj idzie. Ale czy tutaj do nas przejdzie ten ziutek? No to nie chcielibyśmy tego w tym momencie. Pytanie, czy ja mam tylko uleczyć 4 areny, czy pokonać jeszcze tego ziutka? To jest ciekawe. Myślę, że dałbym radę na tym poziomie łatwiejszym go pokonać, bo to jest ten łatwiejszy poziomek. Nie wiem, czy dałbym radę na wyższym.
I, U, U, E, R.
Okej. Oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco, zostawcie sobie subika, łapkę w górę. Codziennie na kanale jest nowy filmik. Zapraszam do Discorda i na Instagrama, no też może być, ewentualnie, ale też na TikToczka, jeśli chcecie poglądać jakieś TikToczki nagrane wcześniej.
Yuji. Eshlost. Eshlost.
Na pewno coś komuś przypadnie do gustu. Dobra, tam widzę, że ten Titan się przemieszcza dalej. To idzie jakiś ziutek, trzeba mu pokazać trochę, żeby się stąd wyniósł.
At you.
Aż tak nie będziemy tutaj cwaniakować.
This area has been healed.
Pozwalać mu cwaniakować. Dobra, tu sobie wybudujmy mur.
Skopos. Schwest.
Herr Joes.
Skopos. Skopos. Mak.
<clears throat> O dziwo, najlepsze w Atlantydzie jest to, że oni mają
Skopos. Schwest.
tych ziutków, którzy nie muszą nigdzie niczego nosić, a sobie zbierają sami.
Herr Joes.
No i co ty tam szukasz, panie Titanku? Nieźle, nieźle. Uff. Trochę creepy jest ten ziutek, no. Trudno nie powiedzieć, że nie jest.
Skopos. Eschlost. Osto. Yuji. Osto.
Dobra, dzielmy się tak. Tu wybudujemy, tu się rozliczymy.
Skopos.
Co dalej, co dalej? Tutaj pozbierane, no to te kozy tutaj możemy sobie zwerbować
Gere. U E R.
i donieść do naszych ziutkowych rzeczy. Te ruiny, no brzydko wyglądają, ale trzeba mieć, trzeba wiedzieć. Gaia nam pomaga tutaj, to jest jeden z tytanów. Generalnie to nie mam na co jak ulepszać jeszcze tych rzeczy, ale nie szkodzi, nie szkodzi, bo wybudujemy sobie je z 5 ziutków i pomogą nam tutaj ze wszystkim.
Schwest.
To na pewno.
Herr Joes.
Czy moglibyśmy też się zająć tym drzewem tutaj, co nie? Nie, ale tu mamy od Gai drzewo też, więc będzie spoko. Dobra, dobra, dobra. To co, myślę, że tutaj pozbieram trochę rzeczy. Uzbroimy się i potem wyruszymy podbijać te inne areny. A teraz to sobie damy cięcie. Stryk. Okej, moi drodzy, powracamy do odcineczka. Postanowiłem potryhardować jak zawsze w tej grze. Stworzyłem giga armię, zrobiłem wszystkie ulepszenia. Patrzcie, jaki ten mur jest tutaj giga wysoki. Jeszcze takiego nie miałem. No masakra. No i stworzyłem tutaj armię. Po 15 murmilio, po 15 tutaj katapeltów, jak to się brzmi, i 6 włóczni takich do niszczenia budynków. Ale teraz jeszcze zamieniam ich w heroesów. Wszystkich. Dzięki czemu jesteśmy wzmocnieni jeszcze bardziej i chcemy przejąć sobie to miasto tutaj, które mamy. Czy spróbuję zaatakować Tytana? Myślę, że mógłbym spróbować.
Ale najpierw to miasto u góry.
U E R E A Q
Pozbądźmy się wszystkich czerwonych kropek, kwadracików z tej mapy, minimapki. I dowiedziałem się, znaczy zaobserwowałem, że ten Titan to on chodzi tylko w kółko po tamtych arenach i sprawdza.
E A Q
Więc mieliśmy tutaj czystą okazję, by się wyrozwojować. Też nie ma takiego słowa.
U E R A
O, samo osiągnięcie. Żeby zniszczyłem 2000 budynków w bitwie.
E A Q
No fajnie. Dobra. Myślę, że atakujemy. Powinna się muzyczka zmienić na taką agresywną do walki.
U E R
Co to za gość jakiś czteroręki? OMG. Dobry jest. Patrzcie na niego. No ma chyba cztery ręce, albo tak dziwnie wygląda.
E A Q
Dobra.
E A
Oczywiście niszczymy wszystko tutaj, jak leci. Tu jest nawet cud.
U E R
Zniszczmy tą klepsydrę, czy co to jest, cokolwiek to jest. Masakra.
E A Q
No to wygląda też, jakby było nasze tak naprawdę.
U E R
Dobra, musimy tutaj poniszczyć budynki, żeby się nie zaczęli produkować w żołnierzy. Od razu możemy przejąć też to centrum miasta, bo dlaczego by nie? Nie będą do nas strzelać. No i dostaje to centrum miasta, ale tak szybko nie pada.
E A
Dobra, zniszczmy to pole, bo nie jest nasze. Jeśli będziemy mieli to własne.
U E R E A Q
O dobra, lecą do nas już. Jest jakieś wąskie przejście dla Titana chyba. Ale raczej tam nie pójdziemy, bo... Szkoda na razie armii marnować. Musimy tutaj wszystko sobie rozgospodarować ładnie.
Q
Proszę bardzo. Ej, walka z żołnierzami. Trochę ich tu jeszcze się znajduje, jakieś garstki żołnierzy.
Q Q
On rzeczywiście długo przetrwał. Aż za długo.
E A
Dobra. Atakujemy pałac i dopiero teraz muzyczka się zmieniła na taką energiczną bardziej. O, i to jest złoto, którego tutaj potrzebujemy tak naprawdę.
E R H H T U H
Odkryjmy tutaj do góry, co się dzieje.
E R F
Drzewa, drzewa.
E R F
Złoto, którego byśmy mogli potrzebować właśnie.
T U Q
Dobra, wysyłamy tam armię. Czy ja kogoś straciłem? Jednego murmilo straciliśmy. To nie wydaje się dużo. Ale Dobra, weźmy i tutaj i wybudujmy sobie... Aha, nie będziemy mogli wybudować, bo nie mamy przecież. Dobra, musimy sobie zabrać kilku. Preferowałbym zabranie heroesów.
Skopos. Oso.
Chodźcie. Zaczniemy się tutaj wybudowywać, prawda? Bo to już jest nasz. Pod Z mamy centrum miasta. Tutaj wszystko przejmujemy, bo to jest nasze. Myślę, że to będzie druga uzdrowiona arena i potrzebujemy jeszcze tamtych. Myślę, że wezmę ziutków i będę budował ile się da. To na pewno. Ale też nie mam już nic do ulepszenia. Po co ja to sprawdzę?
Ne. Εισβολή. Μάλιστα. Μάλιστα.
Tutaj postawimy
Inejerek. U E
całą armię.
Ναι.
Pyk.
Έστω.
A gdzie reszta ziutków? Co wy tak osobno chodzicie? A nie, tam coś jest jeszcze.
Gereg.
Halo, halo. <laughs> Tu się skrył jeden czerwony ziutek. Trzeba go dojechać. Myślę, że ten się tutaj interesuje trochę, w którą stronę idziesz. Co tu ty patrzysz? Nie masz nic tutaj do patrzenia. Myślę, że armia odciągnie jego w ogóle. A ja wtedy pójdę zrobić tutaj i tutaj arenę i wygram to wtedy. Znaczy centrum miasta pójdę zrobić. A armią go odciągniemy po prostu. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Tylko trzeba to dobrze przygotować. No musi stamtąd pójść. I wtedy w sumie powinniśmy tam się zainteresować bardzo.
Oso. Yuji.
Czekajcie, nie musicie tu nic zrobić.
Schloss.
Możecie tego golda wydobyć najwyżej. Dobra.
Burek.
Jednak no nie potrzebujemy tego golda aż tak. Idziemy, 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 idziemy. Poszedł na dół.
Inwe Irifer.
Poszedł na dół ten ziutek.
Inejerek. Tai
Raz albo nigdy.
U. Ak.
Bardzo dobrze.
We've healed another area.
Bardzo dobrze.
Gaia seems to be pleased. The sun is shining stronger.
Patrzcie, jak ładnie się robi. O, jak się ładnie zrobiło, kolorowo.
Look, the Titan has been weakened. We should attack Irifer.
No, not yet. He's still too strong.
Skopos. Yuji.
Keep healing the land.
Yuji. Skopos.
That's what's
Eschlos.
Co jest?
weakening him.
Burek. Yuji. Schloss. Yuji. Schloss. Eschlos. Yuji. Eschlos.
Aha, no spoko.
Gereg. Irifer. Inejerek. Tai U.
Dali mi do zrozumienia, że Titan robi się słaby.
Irifer.
Coś się dzieje.
Tai U.
Myślę, że tutaj sobie poradzą te wieże z nimi wszystkimi. Titan przechodzi na trzecią pozycję. Tutaj jest coś zielono jeszcze.
Ine Jerek.
Eschloss.
Myślę, że tu będziemy walczyć z Titanem.
Gereg.
Mak.
Wysyłam wszystkich jak leci.
Gereg. Taiyu.
Idziemy tam walczyć z Titanem. A my tutaj wybudujemy. Użyjmy jeszcze tego skilla na nim. Coś mu to robi? A, niezniszczalny jest. Czyli nic mu nie zrobiliśmy. Nie, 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 nie. A wy tutaj musicie na dół z powrotem śmigać.
Yuji.
Nie ma jednego wyjścia. Tu jest jeszcze port mają. Zaczyna się walka z Titanem, uwaga.
Skopos. J.
Spada mu HP.
In wedge. Ia
9000.
One more second, tear off that Titan's head.
3 na 4. Czy mu damy radę? Generalnie czuję, że dałbym mu radę. Patrzcie, jak spada mu HP. Mamy coraz mniej armii. Ale możemy wybudować jeszcze więcej.
A hero has fallen.
Bo dlaczego nie? Chociaż nie, tych nie wybudujmy, wybudujmy tych. Dalej. Będziemy mieli jak strzelać. Myślę, że mogę go pokonać. Ma tylko 1000 HP już. Patrzcie, już ma poniżej 1000. Może już wtedy padnie sam.
A hero has fallen.
Czy jak ja go pokonam, to coś będzie tutaj miało znaczenie?
A hero has fallen.
Nie! To tak mało hapsów. Dawajcie w niego. 160. Nie, no nic mu nie robią. 140, 60. Trafiajcie, trafiajcie. Dostał.
We've done it! The Titan is dead!
A, wygrałem. Nie musiałem budować, ale dokończyłem. Jakaś cutscenka?
You have done well. Kronos' servant is still at large, however, and he has the Atlantean army at his command.
Where is he?
The Atlantean colony.
Yes, you must destroy him to end this.
Not much of a challenge after dealing with Titans.
Castor, only you can stop this, my son.
Okej. Także kolejna misja za nami. Kolejny scenariusz za nami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.